Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, mamy taką sytuację. Czeski ksiądz w grudniu zeszłego roku zostaje znaleziony nieprzytomny z odciętym przyrodzeniem. W ciężkim stanie zostaje przewieziony do szpitala. Lekarzom udaje się go uratować, a w chwili obecnej jego życiu nie zagraża już w zasadzie żadne niebezpieczeństwo. Zastanawiano się, kto dopuścił się w rzeczywistości tego występku. Następnie ustalono, że ksiądz okaleczył się sam. Lekarze uznali, że powodem tego czynu księdza było ostre zapalenie mózgowo-rdzeniowe, które w niektórych przypadkach może wywołać stan psychotyczny, bo to jest bardzo ważne. I w trakcie tego stanu człowiek może wyrządzić sobie krzywdę. A przyczyną tego urazu były problemy zdrowotne. Udowodniono bowiem kleszczowe zapalenie mózgu, które spowodowało duże ognisko zapalne mózgu i w efekcie wspomniany stan psychotyczny. Stan psychotyczny to jest grupa takich zaburzeń psychicznych, które charakteryzuje utrata zdolności oceny rzeczywistości, zaburzenia w jej postrzeganiu, zmienność nastrojów oraz występowanie halucynacji i urojeń. A więc mamy księdza, mamy kleszcza, bo to jest kleszczowe zapalenie mózgu, no i oczywiście mamy przyrodzenie. I to jest, ja o tym w zasadzie incydencie czytałem w zeszłym roku, nawet miałem o tym coś powiedzieć na kanale, ale dobrze może, że zaczekałem, bo sprawa się już wyjaśniła. Ksiądz się sam okaleczył. Zapewne u wielu widzów pojawi się taka intuicja, że może tutaj chodzić o kwestię tak zwanego grzechu. Bo jak mówi Mateusz 5:30, jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Ja bym tutaj, drodzy Państwo, nie chciał stawiać takich daleko idących tez, czy rzeczywiście ten czyn księdza, i zwróćmy uwagę, że dodatkowo jeszcze w stanie psychotycznym, a więc on nie był świadomy tego, co robi, ale czy jest związany formalnie, bezpośrednio, prawda, z kategorią grzechu, bo trzeba zadać sobie pytanie, dlaczego w tym stanie ksiądz decyduje się, aby pozbawić się akurat przyrodzenia. Co zdecydowało o tym, że akurat ten organ. Generalnie rzecz biorąc, w stanach psychotycznych ludzie są w stanie zrobić bardzo różne rzeczy, czyli na przykład kierować także tak zwaną agresję na zewnątrz, mogą demolować coś, nie wiem, czy pobić kogoś innego. Ale dlaczego akurat w tej sytuacji wygląda to tak, że ta część ciała została wybrana w tym stanie jako ta podlegająca, albo taka, która była uważana w kategoriach zbytku, jakby chciał się uwolnić definitywnie od czegoś, co w jego oczywiście psychice uchodziło za brudne, za zbrukane, bo tak należy powiedzieć. Niegdyś tego typu działania to miały związek bardzo często właśnie z religią. Rytuały religijne bardzo często posuwały się do tego, że sądzono na przykład niegdyś, że tylko wówczas człowiek uzyska zbawienie, gdy przyrodzenia się pozbędzie, bo to przyrodzenie utrudnia drogę, podróż człowieka do świętości. W wielu przypadkach ludzie się właśnie okaleczali i nie tylko ci, którzy służyli powiedzmy w kościele, ale także były to sytuacje, w których ludzie, którzy w zasadzie tworzyli społeczeństwo, także dokonywali takiego czynu. No wspomnijmy tutaj chociażby, on się zdaje się nazywał Orygenes, urodzony w II wieku naszej ery. On był rodzajem takiego, on tłumaczył w zasadzie, był takim interpretatorem, prawda, kwestii biblijnych i po przeczytaniu tego cytatu z Mateusza, on także okaleczył się, będąc zapewne w stanie jakiejś takiej psychotycznej wizji religijnej, bo one bardzo często towarzyszyły takim działaniom. Więc czy możemy jednoznacznie, drodzy Państwo, stwierdzić, że ten związek grzechu, oczywiście i księdza oraz tego przyrodzenia łączy się w jedną całość? Myślę, że jednoznacznie, drodzy Państwo, nie uda się tego po prostu zrobić. No będzie to niemożliwe. Ja próbowałem znaleźć chociaż parę przykładów czy przypadków takich działań podobnych, ale tutaj w tych przypadkach, mimo że takie czyny się zdarzają, czyli takie okaleczenia, to nie ma jednoznacznie ukazanego kontekstu człowieka, który tego dokonał. Bo trzeba wziąć także pod uwagę jedną sprawę. Tam wewnątrz naszej psychiki, powiedzielibyśmy, używając takiej nomenklatury, prawda, obecnej, czyli w takiej podświadomości, a i bardzo często właśnie nieświadomości, tam drzemią straszliwe demony. Demony. Gdyby wielu ludzi zobaczyło swoją prawdziwą twarz, prawda, no to mogłoby być rzeczywiście przerażonych. Bardzo wielu ludzi na pokaz jest oczywiście, ukazuje się jako dobrzy, jako oczywiście przystosowani do życia w społeczeństwie, a w rzeczywistości ten brud, który tam się skrywa, no to jest rodzaj takiego gada, który tam w tym człowieku siedzi. To są takie determinanty, ludzie pełni pychy, zawiści, ludzie uzależnieni od wszelkich środków na przykład.
czy także ludzie mający brudne myśli, jeśli chodzi o aspekt w ogóle tak zwanej tej rozkoszy erotycznej. To się, drodzy Państwo, to oczywiście w ludziach jest i o tym nawet wspominać nie trzeba, jak wielki jest to rzeczywiście problem. I teraz w sytuacji, w której ksiądz osiąga ten stan psychotyczny, któremu dodatkowo towarzyszy jeszcze spotęgowany lęk, on decyduje się po prostu pozbawić genitaliów. Czyli generalnie rzecz biorąc, wybiera część, która dla mężczyzny jest święta, bo to jest miejsce szczególnie chronione przez mężczyznę. W zasadzie mówi się także, że mężczyzna myśli tą częścią ciała, a u księdza okazuje się całkowicie inaczej. Bo tego typu okaleczeń jest stosunkowo mało, bo to jest w zasadzie taki ułamek w okolicach, nie wiem, 1 czy 2% wszystkich okaleczeń, a tutaj się okazuje, że w tej sytuacji dodatkowo jeszcze mamy księdza, który takiego czynu dokonuje. Czy będąc w tym stanie rzeczywiście, być może jego myśli, które kolidowały bezpośrednio z jego posługą kapłańską, czy może one o tym zdecydowały? No bo jednak, drodzy Państwo, świat jest pełen pokus. Kościół dodatkowo jest na skraju upadku, bo to trzeba też zaznaczyć. Kościół jest na skraju upadku. Tych skandali w Kościele jest bardzo dużo. Czy ten czynnik psychogenny, tak zwany, już go nazwę w ten sposób, mógł zdecydować o tym, dlaczego zdecydował się właśnie na wybór tego organu, czyli przyrodzenia? Sprawa wydaje mi się być bardzo interesująca. Nie wiem, czy Państwo widzieliście taki film Antychryst z Williamem Dafoe. I William Dafoe tam jest psychiatrą. On tam jest psychiatrą w tym filmie i wraz z żoną prowadzą sobie tam jakieś życie, prawda, i tak dalej. I któregoś razu idą do... To, że jest psychiatrą, to jest bardzo ważne tutaj. Jest bardzo ważne. Idą sobie wieczorem do łóżka, ich synek śpi w łóżeczku w innym pokoju. No i w trakcie, drodzy Państwo, tego stosunku trwającego tam sobie tam jakieś kilkanaście minut, ten synek się przebudził, otworzył sobie okno w domu. To była kamienica bardzo taka wysoka i otworzył to okno i wypadł z tego okna. I zaczyna się w tym momencie filmu dziać już tylko i wyłącznie tragedia, drodzy Państwo. Dlatego, że między nimi dochodzi do całej masy, bo to jest opisany w zasadzie stan tego, co się dzieje z człowiekiem, który w tej sytuacji jest postawiony, prawda, tej skrajnej rozpaczy. No i ta kobieta oczywiście zaczyna obwiniać męża, tam dochodzi do takich ataków na niego, łącznie z tym, że także chciała go okaleczyć, bo to jest wina, bo to jest ten grzech, który zdecydował o tym, że to dziecko zginęło. I ona na koniec tego filmu oczywiście dokonuje tego samookaleczenia, czyli odcina sobie łechtaczkę. Tutaj są oczywiście luźne sugestie jedynie wyprowadzone przeze mnie na powierzchnię do swego rodzaju omówienia, bo jednoznacznie nie będzie można nigdy stwierdzić, że będzie decydował o tym jakiś rzeczywisty czynnik psychologiczny, czyli to, co w tym człowieku przez niego samego w tym stanie psychotycznym ukazane zostało jako brudne w związku z tym cytatem właśnie z tego Mateusza. Myślę, że może coś być na rzeczy, bo wiele tak zwanych, prawda, tego typu czynów, takich okaleczeń, no to ma związek właśnie ludzie, prawda, tną sobie ręce, na przykład okaleczają, niektórzy twarz. W wielu przypadkach ludzie uważają się za tak wstrętnych na przykład, czy za tak obrzydliwych, że ta twarz podlega właśnie takiej karze, ja się sobie nie podobam, ja muszę się tego pozbyć, czy to myślenie takie skrajnie destruktywne w pewnych stanach psychotycznych powoduje właśnie, czyli obrzydzenie do siebie, powoduje także akt agresji skierowanej na siebie. Ale tutaj, drodzy Państwo, chciałem tą sytuację Państwu ukazać, tego księdza Kleszcz, bo tutaj kleszcz jest bardzo istotny w tej sytuacji. No i oczywiście to przyrodzenie, gdyby ksiądz być może, bo być może ktoś będzie badał tę sprawę jeszcze od tej strony, czy w tym stanie psychotycznym rzeczywiście można dokonywać wyborów, które zwracają się w stronę takiego brudu naszego wewnętrznego ja. Czy był to rzeczywiście czysty przypadek? Czy da się to zrobić? Czy da się to zbadać? No raczej byłoby to w moim mniemaniu niemożliwe. No ksiądz musiałby się po prostu z tego zwierzyć, a nie wiadomo teraz, co się tak naprawdę z tym księdzem dzieje. Nawet informacje o tym, prawda, w jakim stanie jest jego przyrodzenie, nie są w mediach podane, więc tylko w zasadzie tutaj opieram się na takich luźnych stosunkowo refleksjach, które próbowałem co prawda złączyć w jakąś całość, bo jest to sprawa interesująca, jak już powiedziałem, w moim mniemaniu, no ale w tej chwili bez wyciągania jakichś konkretnych takich wniosków. Zatem, drodzy Państwo, z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie i pozdrawiam.